Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Przyjechałem dzisiaj w odwiedziny do Adasiowego Lochu, gdzie praca wre po trochu. Jeż... Nie, nie proszę, co nieproszony? Dobra, zaraz, zaraz tu dojdę, tylko wstęp sobie zrobimy. Powiem wam, że strasznie męczące jest to bycie na L cztery i już mnie to denerwuje wszystko i nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do pracy, bo to jeżdżenie po lekarzach, badania, zastrzyki, jakieś rezonanse, rentgeny. Ile to w naszym kraju trzeba mieć czasu i zdrowia, żeby chorować. Także jeszcze kilka dni i mam nadzieję po kolejnej kontroli już dostanę zielone światło, żeby wreszcie móc wrócić do normalnej pracy. Drugie ogłoszenie pa- parafialne to takie, że Champion Fishing jest aktualnie, nie wiem jakie są wyniki u innych, ale w naszym kraju jest najprężniej rozwijającą się marką wędkarską. Słuchajcie, z grudnia na styczeń Champion urósł o sto procent, bo do tej pory Adaś był sam, a teraz do niego dołączył...
Zastanawiam, co on chce powiedzieć.
<laughs> A teraz do niego dołączył Michał. Słuchajcie, z jednej osoby już są dwie. Wzrost o sto procent.
sto dwadzieścia procent, bo ja z dwadzieścia procent cięższy od Adasia jestem.
E, I też trzeba z, e, podkreślić, że za tym też idzie wzrost sprzedaży, gdyż na poprzednich targach Evolution pobiliśmy swój rekord sprzedaży ever, w ogóle ever, ever. W kwocie, a nie powiem jakiej, bo to tajemnica, Adaś nie kazał nikomu mówić. Dobra, przechodzimy do chłopaków. Dzień dobry, panie Adamie.
Siemano.
Siemano, siemano.
<laughs> Zapracowany jestem, a...
Co taki smutny? Znowu gumy lejesz.
Tak, i teraz takie specjalne twoje ulubione kolory, czyli bazyle.
A będziesz, będą one jeszcze malowane?
Nie. Nie.
Nie? Takie surowe?
Tak.
A te piłeczki do, do ping-ponga?
Do ping-ponga.
<laughs>
Tak, dla takiego gracza jak ty w zupełności wystarczą.
Tak, dobry wędkarz to i tym złowi rybę.
Tych piłeczek Adaś to szykuje coś dla partnerki.
Ho, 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 ho.
Nie, myślisz, myślisz, że kulki analu?
<laughs> Dzień dobry, panie Michale.
Szczęść Boże.
E, Michał, nasza osoba ambasadorska, testerska i producencka. E, i, I tak, dawaj
Dawaj kulki.
Bez kulek nie można.
kulki. <laughs> I tutaj, chłopaki, to co zostaje z produkcji, co się nie udaje, albo, a czemu tam ta, tamta guma się nie nadawała?
Nie, nie przyszła.
Jakieś
Yy, z nor, normy I S O, czyli I S O,
Nie przeszła kontroli jakości.
Normy.
co z tego? <laughs>
I co z tego?
Tak jest.
No to dobrze, wiesz, żeby też by, byle chłamu nie robić, tylko to, co się tam gdzieś ma jakąś wadę, odrzucać i wędkarzom dawać dobre gumeczki. Zobaczcie tutaj za jednym odlewem, ile tych gumek z Adasiowej formy wychodzi.
Nie, my wszystkich nie odlewamy, to tylko trzy.
Nie? No a ty dlaczego nie? Co to, gorsze dziurki?
Bo nie, bo nie chcemy. Nie, bo za małe. A my nie chcemy.
Co ty gadasz, naprawdę? Nie robisz tych mniejszych?
Naprawdę. Nie.
O, cię Florek, to nawet nie wiedziałem. Czyli tutaj w formie są czter...
A nie wiedziałeś, zawył przegłosowo.
czterna... <laughs> czternastki, dwunastki i dziesiątki.
A tylko robimy
A dlaczego nawet dwunastek nie?
Nie, dwunastki też.
Czasami.
Dajcie znać, czy chcecie żagliki czternastki, dwunastki yy, czy dziesiątki.
Ale po co? Ale po co, przecież i takich nie będzie.
Znaczy... A, że nawet jak dacie znać, to Adaś i taki... Yy, no dobra, ale chociaż obejrzy te, te, nie?
Dziesiątek na pewno nie. Nawet dziesiątek, oho.
Nie no, trochę jest odlanych też dwunastki.
Mi się przewróciło coś. Bym skręcił drugą nogę o tę formę zaraz.
Dla mnie?
No.
Tak. To chyba mnie wtedy nie było.
To Michał nadgodziny wali?
No sam się. Ja zaraz idę, Michał zostaje do rana.
Nie ma tak, że nie ma, że boli.
<laughs> Ale widać, że widać, że się Michał wprawił, kurde.
Człowiek.
A jest podpisana z Michałem jakaś intercyza, żeby zaraz nie poszedł do jakiegoś, nie wiem, Shimano, Daiwy, Jackson.
Nie, to za, zaraz będzie Champion Beast.
A nie, Buddy będzie odlewał sobie.
Nie. Jak to było na jak to było firma Konżer.
Albo Konżer, albo Konżer.
No.
Nie no, bardzo fajnie, że Michał e, pomaga. I trzeba też wspomnieć o tym, że Michał robi to charytatywnie, <laughs> gdyż Champion jest zbyt biedną firmą, żeby komukolwiek za cokolwiek zapłacić. Pomimo tego, że zrobił wzrost o sto procent, wiecie, prądu rogi, wodę nam odcięli, nadal jest za... Adaś, jutro ma być jeden stopień na plusie. Może woda nie puści?
Nie sądzę.
Nie wydaje mi się.
Nie sądzę, za krótko na plusie.
Nie. Kurde, a od połowy lutego ma być tak pięć sześć, to może wtedy.
A akwarium puste?
Jakby się udało to, to akwarium zalać. Co tam masz, Adaś?
A może za każdym razem byś tak w wiaderku przynosił?
No to musiał dwadzieścia razy dziennie tu przyjeżdżać, żeby po wiaderku przynieść.
No nie ma problemu.
Nie, to Paweł, to ja kanistry takie trzydzieści litrów przygotuję i będziesz ćwiczył na schodach tutaj, a nie sił.
No i zaraz bark urwę i znowu będzie L cztery.
Bar, kurwa. A po co ci dwa?
Ja jestem przypakowany, ale jeszcze nie aż tak jakby...
Jeden przypakowany chyba na łeb, kurwa.
Największy mięsień to brzuszny.
Oho.
Kurde, znowu by coś zaatakowało.
No formę psujesz, turbopłocie.
O matko.
O.
Może mi wybaczą.
Pękła forma.
Pokaż, co tam odlałeś. O, imperator.
Imperator. No, uciekaj.
A czemu założyłeś do wyciągania rękawiczkę? No bo zazwyczaj wszystko robisz bez ręk...
Bo to gorące jest.
A, gorąca jest, tak? Co jak pianka wiąże, to tak się nagrzewa?
Do stu stopni.
Tak, do miliarda zaraz. Ale mnie wkręca. Czekajcie, ja tu muszę dotknąć. Psst. Nie no, jest trochę ciepła. Ciepła jak Adaś też jest ciepły, ale, ale nie ten, ale nie jakoś tak mocno.
Ty chyba jesteś ciepły.
Dobra, Adam, ja mam żonę, a ty nie. To kto jest cieplejszy?
Ale ty masz, ale ty masz ją dla niepoznaki.
<laughs> To taka, taki kamuflaż.
Sam mówiłem, że prawdziwego faceta zrozumie tylko drugi facet. <laughs>
A wy się bardzo dobrze rozumiecie.
Ojejku.
No właśnie nie.
E, ja przepraszam, a kto teraz tutaj we dwóch pracuje? Haha! I dla...
Mnie tutaj nie ma.
<laughs> tutaj nie.
Ja tylko wpadłem na chwilę.
I to... I to pół ci mesję. Dobra, idę tutaj do kąta, sam se coś nagram.
Tak.
Nie chcą rozmawiać.
Pogadaj z sobą.
Po, po, tak, porozmawiam sam ze sobą. E, nie, te...
Warto porozmawiać z kimś na swoim poziomie po prostu.
Tak jest. No, no tak, to ma sens, to ma sens. W ogóle tematem dzisiejszego odcinka będzie, bo to tak Staram się też tu nie przeszkadzać. Oła! O, ciężko się siada tak. Nie mogę jeszcze tym kolanem, tak wiecie, już mnie mniej boli, że na przykład chodzę normalnie po schodach, kroczek po kroczku, bo wcześniej tak chodziłem na dostawkę, ale nie mogę tak powoli zginać, na przykład jak siadam, albo jakbym przysiad zrobił, to też już bym chyba nie wstał. Ale jeszcze myślę, jest tam z tydzień i ten. Adaś, słodziłeś kawę? Mogę łyka. Dzięki.
Możesz, bo to jest
To ja ty zawsze osiem łyżek słodzisz.
Ale
A w ogóle jaki kubek ma?
wczorajsza. Wczorajsza.
to są...
Wczorajsza, jeszcze ciepła jest.
Właśnie jak ty daj łyka bierz i oddawaj, bo on mi zawsze kawę wypija, a potem to się cyka.
Co? To dajesz tego łyka czy nie?
No bierzesz tego, no to, no nie.
No nie.
O, super.
No daj, e, patrz, kurde, zabrał mi.
Proszę.
Nagrywaj tam sam się.
Poczekaj, weź, o, też jaki ładny kubek. Serdecznie dziękujemy za pomoc i wsparcie Towarzystwa Miłośników Rzeki Regi. Zapraszamy na Reską Troć dwa tysiące dwadzieścia pięć.
A te, a,
No to...
To już chyba nie dojedziemy.
ale, ale teraz statyw to już masz całkiem kupię.
Weź tego, bo się do, e, przyssał, o, do, do magneziku.
Ale to powinno tak być, wiesz, tutaj. O.
A, trzyma się. Ok, a, taka reklama.
A widzisz, a widzisz.
O, że cały czas jest na tym. Chochlik, dobra. Kurde, zabrał mi tą kawę.
To masz tu drugą.
Ja nie chcę od ciebie, bo ty jesteś tym.
A, bo moje ta parchata.
Ty jesteś klerykiem.
A to nie wino.
A <laughs> to nie wino, wikary. Nie no, naprawdę, jakby cię ubrał w tą sutannę, założył koloratkę. Zobaczcie, jak to się wszystko, perspektywa zmienia. Zanim e, pracował z Adasiem w lochu, to był postrzegany jako pijok, a teraz jak już zaczął, jaki awans społeczny w ogóle zrobił, że został e, duchownym.
Jak żółw.
Pan Michał, pan Michał szanowny.
Ja, poczekaj, ksiądz to jest awans społeczny.
Ksiądz awans społeczny chyba tak, bo jest bogatszy od pijaka, tak mi się wydaje, nie wiem. Nie wiem. Okej, bo dzisiaj, słuchajcie, <clears throat> porozmawiamy sobie o tym, co wraca na targi. Mnie to ciągle serce boli tu, że ściana chwały się psuje. Adaś, nie masz jakiejś taśmy? Ma taśmę malarską.
No, nie w tym roku.
Poczekajcie. Nie w tym roku. Robercik się odkleił.
Słuchaj, Ania tam odpala od bacia, to się odkleił.
<laughs> Ania, <laughs> Ania robi takie tańce, że się Robercik psychicznie odkleił.
A ona z tym Hiszpanem tańczy tam, wie.
Tak, zakłada mu nogę na ucho,
A Robercik za, za rączkę tylko z nią i mówi, Ania, nie.
a Robert nagrywa.
Jak lubi.
<laughs> Jak lubi filmy. Porno i duszno.
Pewnie jak coś innego Ania robi, to Robert trzyma świeczkę.
O. Ojejku, Adam. Dobrze, że nie masz mikrofonu. <laughs> Robert trzyma świeczkę. A to chyba ostatni sezon w Barcelonie.
O! Jeszcze chyba tak, Gołoty brakuje. Andrew Gołota powinien się tu znaleźć. Kto jeszcze waszym zdaniem? Może Wałęsa? Na pewno nie osoba ambasadorska, bo to no niestety, bo to nie ta liga.
A dlaczego nie? Często wspominasz tę osobę, że to jest twój idol.
Te osoby nie dorastają tutaj. No jak dzwonisz codziennie mi coś o nim opowiadasz, no to, to siedzi, daj tej kawy łyka.
Ja nie dzwonię do ciebie. Zauważ, że to ty dzwonisz do mnie.
Gdzie masz tą kawę? Przepraszam bardzo. Ja do ciebie dzwonię.
Ty, ja nie mam nic na karcie.
A, już nie będę wyciągał telefonu.
<laughs> To ja.
Ja nie mam nic na karcie. Impulsy się skończyły. Słuchajcie, bo w ogóle tematem dzisiejszego odcinka jest to, że wracają dwa modele woblerów, których długi, długo nie było. W poprzednim odcinku wam pokazywaliśmy, że wrócił niegdysiejszy, że wraca niegdysiejszy Święty Graal, dla którego szukamy nowej nazwy. No, Święty Gej nie przejdzie, ale tam padły propozycje Święty Grey na przykład. Grey? Tak sobie. O nie, widzę tutaj uśmiechu chłopaków.
Nie ma tego powera.
Nie ma...
Szału nie ma.
Szału nie ma. Musicie jeszcze po, pomyśleć, dlatego zajrzyjcie na poprzedni materiał, bo potrzebujemy pilnie do rybomanii, musimy nazwę dla tego woblera wymyśleć. No i powracają maluszki. Najmniejsze woblery z repertuaru czempiona wprost z Adasiowego lochu, które będą idealną pozycją na ten okres, kiedy wstrętna zima wreszcie się zakończy. Widzicie, tak nas Unia Europejska z tymi nakrętkami do butelek i do mleka i do wszystkiego, tak te nakrętki poprzytwierdzali, że mamy najostrzejszą zimę od dwudziestu lat.
Ty, ale nie...
Ale już niebawem ta zima się skończy, a wtedy będzie fajna pora, takie przedwiośnie, wiosna, do maja coś trzeba będzie łowić. I tutaj zobaczcie, jeden z choboków ukradłem Adasiowi. Już tutaj ile jest piękności, jak tutaj ten chobok żyje, iloma pięknymi kolorami się mieni, które drapieżniki będą kusiły. Jest oczywiście ponadczasowy papudrak, przepiękne malowanie. Jest, kurde, się wszystkie poplątały. Jest chochlik okoń, okoń taki naturales, jest okoń ze srebrną łuską. Inne takie bażanciki, zobaczcie, jest coś bardziej naturalnego. Co tu jeszcze mamy? Coś takiego pod pstrąga też będzie. Na szybko, żeby je scharakteryzować. Najmniejsze woblery od chochlika, nie, od szakala w ogóle wszystko się zaczęło. To był pierwszy wobler, który Adaś zaczął produkować dla siebie i kolegów. Tak on wygląda finalnie, z długim sterem, bardzo agresywnie e, pracuje, e, z fajnymi takimi odskokami Na boki schodzi na jakieś dwa i pół metra, trzy i pół centymetra długości ma oraz waży trzy i pół gramy. Zbyt daleko nie da się nim rzucić ze względu na małą wagę i duży ster. Natomiast drzemie w nim niesamowita noc, jest mega łownym woblerem. Pod brzanę, pod klenia, pod jazia, pod okonia. No niestety na dużych rzekach sumki lubią się na nie wieszać. Wtedy zazwyczaj walka jest przegrana. I drugim maluszkiem, który wraca, jest taki bardziej uniwersalny. E, a patrzę, czy mamy jakiegoś ze sterem. Chyba jeszcze nie, tego ze sterem. O. Ze sterem krzesełkowym, chochlik pięć centymetrów, cztery i pół grama wagi, pływający woblerek, bardzo lotny przy tej budowie woblera i steru i gramaturze, jest pływający, więc też można go z nurtem wypuścić, ale na, na lekkim zestawie, nawet na takiej wędce do piętnastu gramów, zasięg rzutu jest niesamowicie daleki. To Was na pewno zaskoczy, jak daleko można posłać tego woblera. Taki rzeczny uniwersał em, też pod klenia, pod jazia, pod bolenia. E, często właśnie na Wiśle, jak na większe przynęty nic się nie e, wydarza i e, wpuszczamy wtedy w łowisko mało przynętę, żeby złowić cokolwiek, się okazuje nagle, że siada bolek ładny. E, I szczupaki na mniejszych rzekach też się lubią, więc jak najbardziej będzie się nadawał na te przedwiosenne i wiosenne momenty, żeby do majówki jakoś, jakoś dobrnąć. On schodzi na zero przecinek siedem metra, ma taką wyczuwalną na kiju pracę, ale bardzo, bardzo umiarkowaną i też jest w malowaniach, mam nadzieję, że na targach będzie, występuje w malowaniach pstrągowych i też kilka fajnych pstrągów mi się udało złowić i na taką rzekę, powiedzmy jeszcze chłodną, gdzie łowimy w poprzek rzeki albo pod nurt, takim wolniutkim prowadzeniem, czy nawet takim podciąganiem do siebie będzie idealną pozycją, zwłaszcza że schodzi na zero przecinek siedem metra, więc dużo, dużo miejscówek można nim obłowić. I to tak w telegraficznym skrócie. Jak już jestem dzisiaj, to zaraz pewnie nagramy kolejny materiał na dzień następny Boży. A dzisiaj to tyle. Pamiętajcie o tym, że Rybomania dwa tysiące dwadzieścia sześć Champion Fishing będzie tam z pełną mocą szóstego, siódmego, ósmego marca. Największe w Europie targi wędkarskie, największe w Europie święto wędkarskie. Można tu zobaczyć niemalże wszystko, co jest w naszej branży dostępne. Kto na Rybomanii nie będzie, niech żałuje, ale na pewno będziemy starali się jakieś relacje Wam z Rybomanii zdawać, a do czasu Rybomanii też będziemy relacjonowali na bieżąco z tego, co dzieje się w Adasiowym Lochu, gdzie praca wre po trochu.
I do przodu, i do przodu z każdym dniem tutaj Adaś i Michał pomaga. Starają się chłopaki, żeby jak najwięcej towaru dla Was przygotować. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.